Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Space Engineers, ponownie bez Gotiera. Jak widzicie, mam bardzo mało tlenu, tak więc za chwilę pewnie i tak umrę, ale w tym odcinku e, udamy się na kolejne dwie asteroidy i jeżeli na tych kolejnych dwóch asteroidach nie będziemy, e, nie znajdziemy mm, sobie srebra, to wtedy e, polecimy na naszą pierwszą asteroidę, na której zaczynaliśmy z Gotierem. Tylko najpierw musimy poczekać, aż umrę, bo nie chciałbym umrzeć gdzieś nie wiadomo gdzie, tylko najlepiej, żeby to było w statku. Tak więc już za chwilę umrę. No, come on, umieraj. Okej, dobra. Tak więc chwilę poczekajmy, aż będziemy mogli się zrespawnować. Tak więc respawn. Włączmy sobie od razu nasz jetpack. Weźmy sobie od ciebie tylko ten scrap metal i oczywiście całe naboje. Dobra, resztę mamy. Tu w ogóle co tu mamy? Tu mamy chyba generator, prawda? Tak. No właśnie, a nie, to jest generator grawitacji, no spoko. Tak by, by the way, container. Co tu nam potrzeba? No troszeczkę nam rzeczy potrzeba. W sumie chyba wszystko to mam i mógłbym to zbudować, ale w sumie nie wiem, po co mi to. Gotier mówił, że to raczej niepotrzebne i ja też raczej tego nie znajduję jako coś takiego bardzo, bardzo potrzebnego. W każdym razie włączamy już tutaj nasz statek, że tak powiem, i lecimy na kolejną, może tym razem na tą asteroidę. Tak więc lećmy i tak jak mówiłem, jeżeli na tej asteroidce nie znajdziemy srebra, no to po prostu udamy się na naszą pierwszą asteroidę, bo z tego co pamiętam, o ile mnie pamięć oczywiście nie myli, to tam znajdziemy srebro. Oby. Gorzej jak nie. Bo wtedy będziemy musieli jeszcze polatać i wtedy stracę też czas, żeby dolecieć do tej asteroidy. Ale myślę, że jeżeli będziemy lecieć aż taki kawał, no to yy, po prostu wtedy yy, też również przyspieszę czas, żebyście nie musieli patrzeć, jak ja nudnie sobie lecę przez przestrzeń, nie mam o czym gadać. W każdym razie za chwilę podlecimy właśnie pod tą asteroidę, ta jest taka trochę ciemniejsza. No miejmy nadzieję, że będziemy mieli tam już y, srebro. Przydałby się, bo to już jest jedyne, jedyny surowiec, jakiego nam brakuje, żeby już tam w ogóle zacząć budować te komponenty grawitacji. Także za chwilę dam, żeby już złoto się nam przetwarzało na sztaby, bo by się to nam zdecydowanie przydało. No cóż, dobra, okej. Troszeczkę zacznijmy już pomału, myślę, hamować, jesteśmy całkiem blisko naszej tutaj asteroidki kolejnej. Może to coś, o tam, to jest srebro takie trochę szarawe, takie trochę właśnie srebrzyste, no nie wiem. No cóż, na razie, tak czy siak musimy tam jeszcze kawałek podlecieć, kawałek jeszcze przed nami. Chociaż za chwilę, o, tam się kolejna asteroidka chyba wygenerowała. E, dobra, wyłączmy sobie już tutaj e, zetkę i sobie zacznijmy troszeczkę hamować, już pomału podlećmy tak troszeczkę w bok.
I zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek będzie na tej asteroidzie. Jeżeli nie, no to podlecimy na tamtą, a jeżeli tam też nic nie będzie, no to będziemy mieli problem. I tak jak mówię, polecimy na naszą pierwszą asteroidę. I miejmy nadzieję, znajdziemy tam srebro. Bo by się przydało. Bo srebra mi brakuje. I tak jak mówię, jeszcze muszę pamiętać, żeby do rafinerii e, dodać, e, żeby się już nie robił kobalt, tylko żeby się robiło złoto. Tak więc dobra, gdzieś tutaj sobie za chwilę się zatrzymamy. Myślę, że tutaj przy tej takiej dziurce w tej asteroidzie, jak to śmiesznie wygląda. Okej, dobra, zatrzymaj się statku. Dobra, chwilę, ja się odwrócę po prostu i dam, żeby hamował czterema silnikami, bo tak jest szybciej. No, my się sam wyhamuje. Okej, dobra. O, dobra, nie obraca się statek. Okej. Okay. Nie G, tylko F. No i dobra. O, come on, leć, leć, okej. Okay. Weźmy sobie stąd, wyjdźmy i podlećmy sobie kawałek do przodu. Weźmy sobie także do kopania to coś. I tak, już widzę, że mamy złoto. Widzę, że mamy kobalt, czy tam nikiel, to jest chyba nikiel. Oto coś, czy to jest żelazo? Nie, to jest żelazo, dobra, czyli tu wszędzie mamy żelazo, dobra. Tak, wszędzie, wszędzie z tego co widzę. No spoko. Gdzieś tam widziałem też złoto, jak nadlatywaliśmy. Z tego co mi się wydaje, w ogóle coś zaczęło tutaj troszeczkę klatkować, nie wiem czemu. Ale cóż, dobra, zobaczmy. Oblecę ją sobie tak troszeczkę dookoła. Tu mamy, tak jak mówiłem, złota troszeczkę. No ale złoto mi aktualnie potrzebne nie jest. A właśnie, miałem dać w rafinerii e, chwilę, gdzie jest statek. W ogóle nie wiem, na której asteroidzie byłem. Wcześniej. E, bo nie zaznaczyłem sobie tam chyba nic. Muszę sobie zaznaczać, chociaż żeby same asteroidki oznaczać, tylko podejdźmy pod statek, bo muszę sobie e, dorzucić do rafinerii. W sumie mogę to zrobić e, od dołu. W sumie, ale w sumie zrobię to i tak gdzieś bliżej, bo e, chwilę, najpierw sobie przerzućmy to złoto do tej rafinerii, żeby złoto nam się najpierw robiło, ok. I przestawmy sobie statek troszeczkę bliżej asteroidy, bo nie chce mi się aż tyle latać. W sumie polecimy sobie tam statkiem już na górę. I ją sobie oblecimy statkiem, myślę. Jeżeli to nie podziała, to tylko sobie machniemy, że to byliśmy. I polecimy na tamtą przed nami, myślę. Okej, dobra. Okej, no, hamuluj statek, hamuluj. No, leć tako w dół. Wyhamuj tą prędkość, come on. Dobra, okej, już zaczynamy za chwilę lecieć, myślę, do przodu. Oblecimy ją sobie tak troszeczkę dookoła i miejmy nadzieję, że e, wtedy już e, będę mieć pewność na sto procent, bo na razie tutaj nic nie widzę.
Tak więc już dobra, myślę, że sobie z tej asteroidy polecimy, wątpię, żeby tu był gdzieś silver. A chciałbym za to znaleźć, o właśnie, kolejną asteroidę, którą mamy tutaj. No i cóż, zobaczymy, jeżeli na tej nie będzie y, ponownie y, srebra, no to po prostu dam sobie siana y, z szukaniem nowych asteroid i polecimy na tą pierwszą asteroidę, którą mam oznaczoną, bo bodajże mm, właśnie na niej było srebro, tak mi się wydaje, oby. Chociaż, bo nie, tak jak mówię, nie jestem tego pewien na sto procent, ale tak mi coś świta, że e, tam gdzieś srebro znaleźliśmy. Może lecimy te dwie asteroidy, bo one są bardzo blisko siebie. Jeszcze zobaczymy, czy coś w ogóle w nich będzie ciekawego. Już widzę, że tam jest chyba lód i iron, ale to nie są jakieś bardzo mi mocno potrzebne surowce. Najbardziej ja teraz potrzebuję srebra. Oj, zdecydowanie najbardziej teraz potrzebuję srebra. No bo niestety troszeczkę nam go braknie. Więc cóż, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Wlecimy sobie, myślę, w tą jakąś asteroidę. Asteroidę. Tam się kolejna wygenerowała, gdyż mam tutaj włączony nieskończony świat. Tak więc te asteroidki tak czy siak się będą generować, tak więc w końcu musi nam się gdzieś srebro trafić, chociaż nie wiem, czy to nastąpi jakoś bardzo szybko. Tu widzę, mamy od cholery lodu i od cholery bodajże żelaza, chociaż to też może być właśnie nikiel, ale nie jestem tego pewien w sumie. E, fajnie, bo jakbyś zaczął troszeczkę bardziej hamować, bo jednak troszeczkę lecimy szybko. Ale dobra, myślę, że wyhamujemy. Oby. No, wyhamujesz czy nie wyhamujesz? Bo nie wiem, czy się odwracać. Nie, dobra, myślę, że spokojnie wyhamujesz. Po prostu trochę bliżej będziesz asteroidki. Dobra, okej, myślę, że tyle wystarczy. Zacznijmy już bardziej hamować. Okej, statek już się sam myślę zatrzyma, ja już sobie wyjdę. W sumie nawet jest on dosyć daleko, ale to nic. No i cóż, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy na pewno lód, lód to poznam wszędzie, bo jest dosyć charakterystyczny. No i co, tutaj mamy chyba żelazo, prawda? Tak, ice, iron, iron, ice. Cały czas to samo. Wow, znowu mi tak troszeczkę przyladżyło. Nie wiem, czy to przez to, że się właśnie dalsze asteroidy generują, czy przez to to... Nie wiem, w każdym razie szukamy dalej. Tu mamy znowu lód. Tam mamy nasz statek, tu mamy tą dziurkę. Podleć może tutaj. Zobaczmy. Miejmy nadzieję, że gdzieś tutaj będzie. Wow, nie wleć w ścianę. Okej, dobra, nie wleciałem w ścianę, na szczęście. Dobra, podlećmy troszeczkę do góry. Najgorsze jest to, że nie wiem w sumie, jak srebro ma wyglądać. To jest najgorsze. Hmm. No cóż. No nie widzę tutaj nigdzie srebra, bynajmniej na tej asteroidzie. Jeszcze ją oblecę tam dookoła. Jeżeli tutaj nic nie będzie, to już raczej nic tutaj nie znajdziemy, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczmy.
No już raczej tutaj nic nie ma, tak więc polecimy jeszcze na tą bardzo bliską sąsiednią asteroidę i potem zaczniemy lecieć w kierunku tej asteroidy, którą mam podpisana asteroidę numer jeden, tylko sobie zaznaczę tą asteroidkę, bo o tym zapomniałem sobie przy poprzedniej, a to bym chciał mieć oznaczoną już. New from current position, asteroida dwa, po prostu nazwiemy. E, hashtag nie małpa, tylko hashtag dwa, ok. Dobra. Tak więc chodźmy do statku, wróćmy. Ok, wow, nie walnij w niego. Ok, nie walnąłem, wow. Magia normalnie. Dobra. E, zobaczmy rafinerię, jak tam to leci. Pomału do przodu, dobrze. E, jak tam production potrzebujemy o to. No właśnie, jedyne czego jeszcze potrzebuję to tak naprawdę e, silvera. Tak, dobrze myślę. No jeszcze troszeczkę widzę golda, golda już też mamy. Jedyne czego nie mamy to srebra. Jedyne czego nam brakuje. Dobra, polecimy na tą sąsiednią asteroidę, zobaczymy, może akurat tutaj będzie. Może nam się trafi, zobaczymy. A jak nie, tak jak mówię, lecimy do e, asteroidy e, pierwszej naszej. Dobra, może się nie będę tak mocno bardzo rozpędzał, bo jeszcze walnę w tą asteroidkę. No może jeszcze na tamto polecimy, jak tutaj nie znajdziemy. A już po tej już na pewno, już po tej obiecuję, lecimy na pierwszą asteroidę. Dobra, wyhamujmy troszeczkę naszą prędkość. Dobra, muszę się odwrócić, bo tak to widzę za słabo będę hamować. Em, no właśnie. Tak trochę przeleciałem. Chwilę, bo yy, popsułem. Okej, dobra. Troszeczkę ją minęliśmy, ale już za chwilę, myślę, będziemy na odpowiednim kursie. Tylko niech nas to tutaj ładnie wszystko wyhamuje. Dobra, za chwilę gdzieś tutaj parkniemy sobie. Za chwilę gdzieś sobie tutaj parkniemy. I zobaczymy. Dobra, okej. A znowu się minę jak cholera, się rozpędziłem, nie wiadomo jak. Cholera. Muszę się nauczyć jeszcze troszeczkę latać. Bo jednak jeszcze nie jest w tym aż tak dobry. Co jest dosyć, myślę, smutne. Okej, dobra. Jeszcze trochę podlecimy. Dobra, starczy, bo się jeszcze rozbiję. E, wyhamujesz? Myślę, że tak. Spokojnie. Tak, spokojnie. Więc możemy wyjść, możemy już także stąd wylecieć. No, rusz się. Come on, leć. Okej, dziękuję. No i cóż, mamy tutaj, widzę, żelaza od cholery. Czy to nikiel? Iron. Okej, dobra, czyli nic fajnego. Tutaj mamy dziurkę w asteroidzie. Dalej tylko i wyłącznie iron. Tutaj chyba mamy lód. Dobrze myślę. Ice. Ice. Tylko taki, nie wiem, bardziej w postaci właśnie lodu. To jest kamień, jak rozumiem. Chyba tak.
Kamień. Silikon, mamy silikon, no dobra, okej, silikon też może być. Zaznaczmy go oczywiście sobie i także go wykopiemy, bo silikon też do czegoś tam mi był potrzebny. New from current position silicon. E, co jest? Czemu to mi się nie chciało? E, der, nie, to tutaj. E, silikon. Nie wiem, czy dobrze napisałem, tego sobie usuniemy. Tak więc mamy trochę silikonu, no i tak jak mówiłem, go również sobie wykopię, no bo to też jest, myślę, dosyć rzadki surowiec, tak więc widzimy się, jak już sobie zapełnię ekwipunek. No i okej, tak więc wykopałem już tyle silikonu, że zapełniłem ekwipunek. Tak więc cóż, no tak czy siak, jeszcze sobie tutaj chwilę polatam, bo chcę zobaczyć, tutaj czegoś jeszcze nie ma. To to jest na przykład to, silikon, no dobra, to jest chyba zwykły stone. O, tu jest platyna. Platyna... Jest silver! Nie, chwilę mi się wydawało, czy tu gdzieś przez chwilę widziałem, widziałem silver. Wait, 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 wait. Jest iron. Silikon. Albo mi się wydawało, albo gdzieś przez chwilę widziałem srebro. Chociaż nie jestem tego pewien, bo to mógł być silikon. Chwilę, tutaj coś gdzieś widzę. Nie, to nadal iron. Ale chwilę, chwilę, tu jest, tu jeszcze można troszeczkę poszperać. Bo coś mi tutaj pokazywało, tak czy gdzieś widziałem platynę. Widziałem gdzieś platynę na pewno. Chociaż na, na razie to nic nie widzę jej. Jako tako. Nadal iron, silicon. Huh. Ciekawostka, no gdzieś jak gdzieś mi mignęło to. Platinium, jest platinium. Tu gdzieś jest platinium, co ciekawe. Tu jest platinium, o, tu jest platynka. Tak, tu jest platynka, dobra. E, zaznaczymy sobie oczywiście platynkę. Bo platynka z tego co mi się tam, z tego co mi Gotier mówi, to jest dosyć rzadkie. E, hashtag dwa. Okej, tak więc mamy trochę platyny, ale platyny to mi na razie nie potrzeba. Czy tutaj jest platyna, dobra, okej, platinium.
Ale srebra to ja tu nie widzę. Ło, tu platyny to ja widzę od cholery. To też jest platyna, no nie? Tak rozumiem, ta platinum ore. No, tu mamy od cholery platyny. Patrzcie. Bardzo dobrze, przyda się zdecydowanie, tylko no... Bez srebra będzie mi ciężko. A jak na razie to ja srebra nigdzie nie widzę. No cóż. Dobra, myślę, że to chyba będzie tyle z tej asteroidy. Nie wiem, czy tutaj gdzieś coś jeszcze bym mógł znaleźć. Raczej już nie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak jak mówię, nie wiem, czy gdzieś przez chwilę mi silver nie błysnął, ale kuźwa nie jestem pewien. I nawet już teraz to nie pamiętam gdzie. Hmm. No właśnie. To jest dobre pytanie, czy mi tu gdzieś to nie błysnęło? No cóż, dobra. Mam nadzieję, że nigdzie tutaj tego srebra nie, nie pominąłem. Ja na razie wrócę do statku. Gdzie jest tylko statek? Panie statek, gdzie pan jest? Chyba gdzieś tu, po tej może stronie. Panie statek. Come on. Wytyfy, gdzie jest mój statek? Ej. Where is my ship? Tu jest my ship, okej. Dobra. To chodźmy. No i cóż, to jest też bardzo fajna asteroida, też tu jest dużo, właśnie mieliśmy także silikon, za chwilę go sobie odłożę do rafinerii. Ale nadal nie udało mi się znaleźć srebra, co jest bardzo, bardzo przykre. W ogóle mi się wydaje? Nie, dobrze założyłem. Myślałem, że już założyłem na dachu te... Że na dachu założyłem podwozie, ale jednak nie. No to cóż, dobra, od tej asteroidy też lecimy, bo tak, to jest platyna, prawda? Tak, to jest platyna tutaj, to nie jest srebro. Nie wiem nawet, jak srebro ma wyglądać, niestety, to jest najgorsze też. Tak, żebym już ze statku mógł stwierdzić, o, srebro. A niestety tak dobrze nie ma, dobra. Gdzie jest pierwsza asteroida? Czy ja to mogę sobie jakoś tutaj G P S, e, asteroida hashtag jeden, um, hmm. No właśnie. Jak ja to będę mógł znaleźć? No w sumie to nie wiem. Dobra, chwilę. Nikiel, złoto, asteroida dwa. Tam jest asteroida jeden. Dobra, podlecimy na nią. Zobaczymy.
Autentycznie zobaczymy. Jeżeli mam rację, to tam powinniśmy mieć srebro. Jeżeli nie mam racji, no to będziemy musieli dalej sobie tutaj podróżować po asteroidkach. Tak czy siak, teraz właśnie sobie tam podlecimy, czyli zobaczycie to w timelapse, bo jest to dosyć daleko. I kiedy tam już się zorientujemy, czy jest tam srebro, no to sobie wtedy zakończymy odcinek. Czemu mi nie zatrybiło Z? O właśnie, tylko jeszcze się rozpędź do równo stu metrów na sekundę. No i cóż, dobra, tak więc y, teraz zapewne będzie jakaś przyjemna muzyczka i widzimy się już, jak będziemy na miejscu. No i okej, jesteśmy na miejscu, tak więc chodźmy, wyjdźmy ze statku i zobaczmy, na pewno mamy tutaj lód. Musimy sobie włączyć jetpack. Na pewno mamy tutaj lód. Ale co więcej tutaj mamy, to już nie wiem. Mamy także na pewno żelazo, okej. Ale gdzieś mi się wydaje, że tu mieliśmy srebro. Na razie mam tylko iron. To jest chyba zwykły stone. W ogóle tu mamy złoto. O, ciekawie. Iron. To jest zwykły kamień. Hmm. Dobra, chyba jednak mnie pamięć yy, zawodziła i tutaj nie mieliśmy żadnego srebra. Chyba. Możliwe, że to nie było na tej asteroidzie, tylko na którejś innej z pierwszych asteroid. Tu w ogóle mamy od cholery złota. Wow, jak myśmy tego nie widzieli z Gotierem? To jest dobre pytanie. E, no cóż, e, zapisało mi się dobrze, ale no żadnego tutaj srebra ja nie widzę. No cóż. Także myślę, że w tym momencie ten odcinek sobie zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeszcze jest jedna szansa. Eee, chwilę, tam mamy bazę, to nie, do, do bazy nie chcemy lecieć. Nie pamiętam, czy myśmy byli... Oj. Okej, przepraszam was bardzo, ale przez przypadek yy, nacisnąłem przycisk Windowsa i mi się gra zwinęła. Yy, w każdym razie, tak jak mówię, właśnie nie pamiętam... Cholera, na której asteroidzie myśmy zaczęli, tak dosłownie. Bo tak mnie coś... Tak mi coś mówi podświadomość, że tam mieliśmy srebro na naszej pierwszej, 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 pierwszej asteroidzie. Tylko nie wiem, gdzie ona była. To jest największy problem. Tam mamy platynę, prawda? Tak, tam mamy platynę.
I nie wiem, może to na tamtej asteroidzie było? Nie mam bladego pojęcia, autentycznie nie mam bladego pojęcia. No ale cóż, tak jak mówiłem, w tym momencie ten odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że on wam się podobał. W kolejnym dalej będziemy szukać tego srebra. Ja jeszcze sobie teraz w przerwie pomiędzy odcinkami zobaczę, jak to srebro wygląda i dzięki temu, miejmy nadzieję, będzie łatwiej mi je znaleźć. Tak więc dobra, jeszcze raz mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.